Tu rządzi progres, nie perfekcja.
Otwieramy aplikację Adobe Lightroom i klikając na dole na zdjęcie z plusikiem mamy opcję dodania zdjęcia do tej aplikacji. Wybieramy sobie opcję z rolki aparatu i wybieramy zdjęcia, które chcemy obrobić. Przytrzymując zdjęcie możemy wybrać także kilka. Ok, wybrałam zdjęcia, klikamy dalej. One się teraz wczytują. Wchodzimy w wszystkie zdjęcia i tutaj mamy wszystkie zdjęcia, które importowały nam się do tej aplikacji. Teraz wybieramy pierwsze zdjęcie, które chcemy dopieścić obróbką. Ok, i teraz co możemy tutaj zrobić? W pierwszej kolejności zawsze staram się wykadrować zdjęcie, czyli wybieramy opcję na dole kadruj. I tutaj na samym dole, gdzie mamy opcję trzy na cztery, jeżeli klikniemy, mamy więcej opcji, jeżeli chodzi o format. I tutaj w zależności do czego chcemy użyć tego zdjęcia, wybieramy sobie format. Z tego względu, że ja chcę go użyć na przykład na Instagram, to mogę sobie wybrać jeden na jeden. I teraz przesuwając wybieram sobie kadr, który będę chciała użyć. Na przykład w ten sposób. I zatwierdzam na dole ptaszkiem po prawej stronie. W pierwszej kolejności to zdjęcie wymaga doświetlenia, więc wybieramy zakładkę światło i delikatnie podciągamy suwaczek ekspozycji. Aby teraz rozjaśnić te miejsca bardziej zacienione, skorzystamy z suwaczka cienie. Pokażę Ci teraz bardziej, żebyś widziała, jaka jest różnica. Można naprawdę wyciągnąć same cienie, więc ja tutaj delikatnie je podciągnę. I teraz skorzystam z suwaczka podświetlenia, delikatnie podciągnę do góry, dzięki czemu nasze zdjęcie nabierze takiego delikatnego blasku. Teraz możemy przejść na zakładkę kolor. I tutaj mamy opcję nasycenia. Z tego względu, że mamy tutaj piękne tulipanki, możemy delikatnie je nasycić. Od razu nasze zdjęcie nabiera pięknych kolorów. Teraz wejdźmy w opcję efekty i dodajmy trochę tekstury. Delikatnie, pokażę Ci troszkę przesadnie, żeby było widać różnicę. Popatrz na tulipanki. Zobacz, jaka jest różnica. A ja oczywiście dam troszeczkę, tak do dziesięciu. Teraz przejdźmy do szczegółów i tutaj dodamy wyostrzenia na naszym zdjęciu. Wyostrzenie zawsze polecam w granicach trzydziestu, trzydziestu do czterdziestu max. Teraz ustawimy sobie maskowanie. Co to znaczy? Czyli wybierzemy, gdzie tak naprawdę nasze wyostrzenie ma działać. Przy małych wartościach maskowanie daje to, że funkcja ta wyostrzy nam każdy detal naszego zdjęcia. Jeśli chcielibyśmy, aby wyostrzała tylko krawędzie naszych elementów, wtedy musimy wybrać taką wartość około osiemdziesięciu.
I ja przeważnie na takich wartościach bazuję. Ok, i teraz praktycznie zdjęcie mamy gotowe. Kilka suwaczków, a teraz pokażę Ci efekt przed i po. W tym momencie mamy zdjęcie obrobione. Jeżeli przytrzymam palcem na zdjęciu, na telefonie, pokaże mi się zdjęcie przed. Takie było przed, takie jest po. Kilka pociągnięć suwaczków, a myślę, że zmiana jest naprawdę duża. Teraz zapiszemy to zdjęcie. Na samej górze mamy tutaj kwadracik ze strzałeczką i klikamy eksportuj do rolki aparatu. W ten sposób zdjęcie zapisze nam się tam, gdzie wszystkie zdjęcia, które robimy aparatem. Teraz wybierzmy inne zdjęcie. Na przykład wybiorę tą filiżankę i działam w ten sam sposób, tym samym schematem. Kadruję i także chciałabym wybrać zdjęcie na Instagram, więc wybieram jeden na jeden. Wybieram sobie kadr, jak chciałabym, żeby to zdjęcie wyglądało. Zatwierdzam. Wchodzimy do zakładki światło. To zdjęcie wymaga doświetlenia, widać to na pierwszy rzut oka, więc od razu dodam troszkę ekspozycji i zobacz, jak bardzo zmienia się to zdjęcie przy podciągnięciu samej ekspozycji. Oczywiście wyci- wyciągnę także trochę cienie. Zmniejszę troszeczkę czernie. Da mi to troszeczkę taki bardziej wyraźny obraz te, tych czerni na kubku, na tej filiżance. Ciągnę troszeczkę kontrast do góry, dlatego że to zdjęcie jest troszeczkę płaskie i to troszeczkę tak uwydatni tą filiżankę. Myślę, że troszeczkę przez te zmiany mogę jeszcze troszeczkę dodać światła. Ok. Dobrze, teraz przechodzimy do zakładki kolor. I tak samo jak działaliśmy. Jeżeli chcemy tutaj dodać nasycenia, możemy, możemy sprawdzić też, zobaczyć w ogóle jak, jaka zmiana nastąpi. Ja tutaj może bardzo minimalnie. Przejdę teraz do efektów, dodam sobie tekstury. Jeżeli mamy człowieka na zdjęciu lub ewentualnie, tak jak w tym wypadku, dłoń, trzeba zwracać uwagę, bo tekstura bardzo jest wyciągana. Jeżeli damy za bardzo, to jeżeli przyjrzysz się teraz dłoni, nie wygląda to zbyt ciekawie, więc warto zwrócić na to po prostu uwagę. Ja tutaj troszeczkę ją podciągnę. Przejdę do zakładki szczegóły i to samo z wyostrzeniem. Koło trzydziestu i maskowanie na około osiemdziesiąt. Teraz przejdę na przed i po. Mała zmiana, a jaki efekt? A ile nam to zajęło? Kilka chwil, więc warto o to zadbać. I zapiszemy to zdjęcie. Teraz przejdziemy do jeszcze jednego zdjęcia, które może teraz wybierzemy. Może to z różyczką. I także wybieramy kadruj, wybieramy opcję.
Akceptuję. I to samo światło. Troszeczkę podciągamy. Tu można troszkę dodać kontrastu. Minimalnie wyciągnę cienie, bo tutaj nie mam za dużo co wyciągać. Czernię troszkę w dół, żeby ta ramka była troszkę bardziej wyraźna. Ok, teraz przejdę do zakładki kolor. Tutaj troszeczkę dodam nasycenia, ale to dosłownie na trzy. Oczywiście podciągnę troszeczkę teksturę, ale też minimalnie, bo tutaj jest bardzo dużo detali, więc nie chcę przesadzić, aby bardzo widoczna była półka i te linie na niej, więc zrobię to, to po prostu troszeczkę. I wejdę w szczegóły i wyostrzę. Przed i po. Zdjęcie jest wyraźniejsze i ma lepsze kolory. Mam nadzieję, że zapamiętasz tą lekcję i wykorzystasz te wskazówki. Więcej na temat podstawowej obróbki znajdziesz w moim e-booku Podstawy obróbki na przykładzie narzędzi aplikacji Adobe Lightroom, właśnie tej, w której teraz pracujemy. Jeśli chciałabyś bardziej zagłębić temat obróbki, to serdecznie Cię do niego zapraszam.